Albo kolega z portalu internetowego Bydgoskiego?
A teraz truć to nas potrafią bez naszej zgody, bez niczego. My jesteśmy cały czas ciemni i nie wiemy, czym to grozi. Wiadomo, czym to grozi. Nowotworem.
Oczywiście.
Proszę panią, pani napisze, to jest cicha eutanazja. Taką nam tutaj sprawę zafundowali.
Ale sto pięćdziesiąt metrów pani jest Przedszkole.
Przedszkole.
I szkoła.
dwieście pięćdziesiąt metrów szkoła. Wszystko. Czy takie coś można pobudować?
Rodzice już mówią, że nie będą puszczać dzieci od września do szkoły w związku z tą anteną, bo jest zagrożenie, prawda?
Nie pytać się nikogo? No.
Proszę panią, jeszcze mało tego, nasze działki tracą na wartości, ewentualnie gdyby chciał ktoś sprzedać. Bo jak zobaczą taką instytucję, to nam serdecznie za to podziękują.
A jakie tutaj sieci mają już swoje nadajniki?
Oczywiście.
To jest y, y, pol, y, tak.
Ani nikt się nie opowiedział, ani do Rady Osiedla, ani nic.
No właśnie, to jest najtrudniejsze, że, że
Nikt nic nie wiedział. Nawet najbliżsi sąsiedzi nic o tym nie wiedzieli.
Ale, ale to specjalnie No, w miesiącu urlopowym, bo dużo ludzi nie ma w domach, tak, prawda, na, na urlopie, wykorzystali.
O, ma pan rację.
nie?
Wybrali dobry moment.
Jak szuje po prostu to załatwili sprawę.
Na kościele była jakaś
Na
Wybrali najlepszy
Na Osowej Górze na tarasie, więc tam...
W roku właśnie.
Tak, nasza społeczność. Nie, nie ma jeszcze, ale nie pozwolili.
Ja we wtorek czy środę wróciłem.
Panie redaktor, ale mało tego, już jest przygotowane przy setce, będzie następna antena. Już są przewody rozciągnięte i tam niech się nie łudzą, że postawią tą antenę. Tak, prawda? Niech oni nie łudzą się, że tam stanie ta antena.
A dwa lata temu obroniliśmy się, bo miało być na kościele. No się obroniliśmy, bo jeszcze prawa był większy, a w tej chwili w ogóle, ale tam zawiadomili pobliskich A tu nic, tu bez zgody.
Przy Kolbego na kościele, Na, na tarasie i u góry na parkingu też na Wielorybie mamy. Też, też wszystkie miejsca są obronione. To tutaj bez pytania wchodzą i się rządzą.
Proszę panią, niech pani napisze jeszcze to, że ci, co wydali pozwolenie na swojej posesji, niech sobie to postawią, bo my takiej obecności nie chcemy tego.
W tej chwili już zebraliśmy ponad trzysta podpisów. Mam nadzieję, że na pewno dojdziemy w ciągu jeszcze kilku dni do pięciuset, to jestem pewien tego, i składamy te podpisy na ręce prezydenta Adamowicza.
Jezu, gdzie mam podpisać?
Tu, imię, nazwisko. No, bo ja tak jeszcze nie zdążyłam do was dotrzeć, ale
<laughs>